Dzień dobry Państwu, za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Barana na tydzień trzydziesty dziewiąty roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Narodziny, nowy początek, dziecko, rodzina, nowy pomysł na życie, nowe miejsce zamieszkania, nowy biznes. Ta karta wspiera narodziny nowego początku. Jeżeli chcecie coś zacząć, coś nowego, coś przełomowego w Waszym życiu, to jest właśnie ten czas. Mistrz artystów w pozycji tej lepszej, odwróconej, to jest ktoś, kto właśnie miał taki pomysł na życie, chciał coś wytworzyć, zrobił to i czerpie z tego wielkie korzyści. Został zauważony przez społeczeństwo, przez rzeczywistość, został doceniony. Ta karta tylko wspiera tę pierwszą, że jeżeli macie jakiś pomysł na życie, działajcie właśnie teraz. To jest karta ze skarbem, tylko takim skarbem niematerialnym, ponieważ w tej szkatułce jest dusza, jaźń, wyższa świadomość, duchowy skarb. I w przypadku karty odwróconej, jaką macie, ten skarb się otwiera, dusza zaczyna wam świecić. To jest trzecia bardzo pozytywna karta w waszym rozkładzie. Wystarczy tylko się odwrócić, by znaleźć przyczynę tych sukcesów. Przecież artysta to człowiek natchniony, a natchnienie pochodzi także właśnie od duszy. Jeśli chodzi o zdrowie, tutaj może pojawić się osłabienie, choroba. Trzeba będzie skorzystać z pomocy jakiegoś lekarza. Jest karta inicjacji, karta takiego wewnętrznego obudzenia, gdzie w sercu być może poczujecie jakieś głębsze połączenia, pomysły, jakaś duchowość się was obudzi. Pewnie wśród tych z was, którzy odwrócą się do tej szkatułki, by zobaczyć właśnie własną duszę. Te osoby odnajdą Sfinksa. Sfinks pilnuje waszej głębi tajemnicy. Teraz trzeba wykonać wielką pracę, by wykopać to, co on ukrywa, ale wy już wiecie, że w waszym wnętrzu coś się znajduje, jakaś tajemnica, wiedza, coś, co trzeba wydobyć. W środku piramidy, w jej sercu pojawia się karta wzniesienia. Tutaj karty zakładają, że zerkniecie na swoją duszę, poczujecie coś w środku, zaczniecie szukać w głębi siebie i wzniesiecie się do pracy duchowej.
Kolejna karta mówi o osłabieniu, brak sił, choroba. Ta karta właśnie jest nad tą z koniecznością uzdrowienia się. Więc pomimo takiego wielkiego duchowego natchnienia, ten brak sił, jesienne przeziębienia, to może Wam się przytrafić. Na szczycie piramidy jest karta egoisty, ale w pozycji odwróconej. Nie może być inaczej. Po karcie wzniesienia w środku piramidy to ego Was opuszcza. Ta karta oznacza, że egoista może opuścić Wasze pole widzenia, Wasze życie, ale w tym układzie mówimy tutaj o Was. Ci z Was, którzy zauważą tę duchowość, która się pojawia, przestaną być egoistami. Egoistami znaczy, że przestaną działać tak, jak każe umysł, ziemskiego umysł, a zaczną zwracać uwagę na głos serca, głos własnej duszy, właśnie tej duszy z tej szkatułki, która się otwiera dla Was. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.